W ostatnim czasie jest bardzo głośno o związku e, Joasi Opozdy, z którą wiem też, że byłeś w związku. E, I zastanawiam się, jaka była twoja reakcja, kiedy dowiedziałeś się, że spotyka się właśnie z Antkiem?
Antka znam prywatnie i z Asią rozstaliśmy się też w fajnych, myślę, mm, relacjach, więc życzę im naprawdę wszystkiego najlepszego. E, oby stworzyli fajną parę i byli dla siebie oparciem, więc jak dla mnie super.
Tutaj mam wrażenie, że ten nasz show biznes to jest taka jedna wielka włoska e, rodzina, bo wiemy przecież, że z Antkiem Królikowskim chodziła Julka Wieniawa. Czy wy sobie śmieszkujecie czasem na ten temat?
Nie, nie było takiego tematu między nami, także zupełnie nie.
A słyszałeś o aferze sukienkowej?
Niestety nie, muszę chyba nadrobić jakieś zaległości. Najprawdopodobniej byliśmy zajęci zbyt bardzo pracą.
Dobrze, to ja cię nie będę już męczyć. Bardzo wam dziękuję za tę rozmowę i życzę wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo. Również.